Jest już końcówka października, woda jest zimna, ryby spokojnego żeru zaczynają żerować coraz słabiej. Dla mnie w tym momencie wędką numer 1 jest bardzo delikatny picker, takim, który można spokojnie sobie relaksująco, że tak powiem, odławiać niedużo leszcza, jakieś płocie, może karasie, może linę. Generalnie jest to nastawiane się na ryby mniejsze. Jest. Ohoho. Pięknie pracuje, widać jak amortyzuje zrywy ryby na cieniutkim, na bardzo cienkim przyponie. 0,12 to jest dla mnie taka średnica startowa. Już ryby biorą delikatniej albo wcale, zmieniam na 0,10. Jeżeli biorą łapczywie i są większe, wtedy zmieniam na troszeczkę większe. 0,14 albo w krańcowych przypadkach 0,16, jak wejdą jakieś łapczywe karasie. No i na razie ta dwunastka jest sam raz i wędka idealnie z nią współpracuje. Dobra. Ta wędka bardzo dobrze trzyma rybę. Leszczyk zapięty dosłownie za koniuszek skórki na pysku i mimo to bezpiecznie wylądował w moim podbieraku. Dobra, odhaczymy tego pana. Taki oto sympatyczny leszczyk, wyholowany na pickera Dam. Jak mogliście przed chwilą w czasie holu zobaczyć, ta wędka bardzo dobrze trzyma nawet lekko zapięte ryby. Nie mam problemu także z zacinaniem ich z odległości, no niezbyt dużej, umówmy się, łowię na jakichś 20-30 metrach, nie więcej. Więc nawet na żyłce 0,18, która tutaj mam jako główną, plus przyponę 0,12. Koszyk 15-gramowy, założony przelotowo. I moim zdaniem jest to idealny zestaw na tego rodzaju warunki, jakie mamy teraz. Jest to wędka marki Dam, model Detek Picker, 3 metry długości, ciężar wyrzutu do 45 gramów, dwuskładowa. Mam w komplecie 3 wymienne szczytówki o zróżnicowanej twardości i kolorze. To akurat mam założoną szczytówkę najbardziej miękką. Jest opisana jako 0,75 uncji. I taką właśnie delikatną węglową szczytóweczką łowimy dzisiaj. Jest. Jakiś leszczyk, całkiem fajny, taki nie za duży, taki sam raz. Widać, jak kij pracuje nawet pod niedużą rybą. Taki właśnie powinna być wędka typu picker. Na cieniutkim przyponie amortyzować z ryby ryby.
Leszczyk. O. Jest, i mamy leszczyk. Taki oto leszczyk sportowy, zawodniczy. Dobra, mały. Leć do wody. W wyglądzie tego kija zwraca uwagę duża ilość przelotek. Sea Guide. Są to przelotki w większości jednostopkowe, bardzo lekkie, o bardzo cienkich pierścieniach i na lekkich ramkach. Tylko przelotka wyprowadzająca pierwsza jest przelotką dwustopkową. Dzięki dużej ilości takich przelotek bardzo dobrze rozkładają one siłę walczącej ryby na blanku, co chroni cienki przypon przed zerwaniem, a żyłkę przed zbyt częstym wyciąganiem jej z kołowrotka na hamulcu. Co jeszcze zwraca uwagę w tych przelotkach? One wszystkie, łącznie z przelotkami szczytowymi, mają dużą średnicę. W związku z tym bardzo łatwo przechodzą przez nie wszelkiego rodzaju węzełki związane na przykład z przyponami strzałowymi. Ja akurat łowię na żyłkę, więc nie potrzebuję przyponu strzałowego. Ale wiem, że gdybym się zdecydował zmienić żyłkę na plecionkę, na jakiś bardzo daleki dystans i delikatne brania, to wtedy nie miałbym żadnych problemów z zastosowaniem przyponu strzałowego. Ta wędka ma bardzo lekki i dobrze ładujący się w czasie rzutu półparaboliczny blank wykonany z włókna węglowego 24 plus 30 TC. Uchwyt kołowrotka w stylu DPS. Uchwyt na haczyk w kształcie litery D. Mocny dolnik daje wystarczająco duży zapas mocy, żeby zapanować nad większymi rybami, które mam nadzieję uda nam się dzisiaj także wyholować.